Dziewczyny, musimy w pełni wykorzystać to lato. Zgadzam się, możemy dobrze się bawić. Masz jakieś pomysły, co mogłybyśmy robić? Zrobiłam listę 100 rzeczy do zrobienia latem. Wow, przeczytaj nam. Najpierw skok ze spadochronem, potem nurkowanie, a na trzecim miejscu zdobywanie szczytów. Na czwartym jeszcze mam... Czekaj, dość, jest coś łatwiejszego. Zbuduj największy zamek z piasku. Twoja lista nie jest dobra. Zacznijmy od czegoś prostszego, jak spacer. W sumie to chodźmy już teraz. Ale tutaj jest miło. Możemy kupić chleb i nasiona i karmić gołębie. Uwielbiam letnie wakacje. Chodźmy nad jezioro, pewnie są tam łabędzie. Zróbmy zdjęcie. Co za upał, jest okropny. O, chce mi się pić. Dziewczyny, chodźmy dalej. Odpocznijmy trochę, już nie mogę chodzić. Chodźmy do sklepu po wodę, nie wytrzymam bez napoju. Czy wy ze mnie żartujecie? Wyszłyśmy z domu 10 minut temu. No i co z tego? Jest słonecznie, co najmniej 100 stopni. Człowiek nie żyje w takiej temperaturze, to niemożliwe. Jeśli nadal będziemy tak iść, nie dotrzemy do parku rozrywki za naszego życia. Może odpuścimy park, lepiej zostańmy w domu. Jestem za. Hej dziewczyny, szłyśmy na spacer. Wynalazca klimatyzatora jest prawdziwym geniuszem. Zgoda, mogę leżeć tu cały dzień. Co to znaczy? A co ze wspaniałym latem, co? Mamy wspaniałe lato. Leżenie na kanapie. Luna, przestań paplać, połóż się z nami i ciesz boskim chłodem. Jest fajny. Tak, jest tutaj o wiele lepiej. Nie mogę w to uwierzyć, że wybieramy się w podróż dookoła świata. Sprawdźcie bilety, bez nich nie wpuszczą nas na pokład. Moje dokumenty są tutaj, sprawdziłam setki razy. Ja też je mam przy sobie. Czekałam na tę podróż tak długo, że przygotowałam je z wyprzedzeniem. Nie mogę się doczekać kąpieli w morzu. Ja zawsze chciałam zobaczyć Paryż i wieżę Eiffla. Chcę zobaczyć piramidy. Pospieszmy się, bo spóźnimy się na samolot. W końcu jedziemy na wakacje. Swoją drogą, gdzie jedziemy? Nad jezioro. Super, wzięłam strój kąpielowy. Może lepiej pojedziemy nad rzekę, tam jest dużo trzcin i płynie woda. Dziewczyny, nie będziemy pływać. Więc po co w ogóle tam jechać? Żeby wędkować. Wędkować, żartujesz sobie? Niby czemu, myślałam, że lubicie łowić ryby. Co jest dobrego w łowieniu ryb? Siedzisz, patrzysz na spławik i to wszystko. I wszędzie są komary. Chodźcie, dziewczyny, zobaczycie, że to uzależnia. Spodoba się wam. Rób co chcesz, ja nie idę, nie podoba mi się to. Cóż, no nie wiem. Alice, proszę, nie pojadę sama. Ale nie na długo, okej? Tak.
Wróciłyście. Jak tam ryby? To był najgorszy dzień w moim życiu. Dobrze, że nie poszłaś. No ej, nie było tak źle. Tak dużo komarów, upałów i węży. Węże? Horror, nie znoszę ich. Daj spokój, węże są słodkie. Są okropne. Ludzie, dajcie lajka, jeśli się ze mną zgadzacie. Było fajniej niż siedzenie w domu. Ja kręciłam TikToki, oglądałam YouTube'a i świetnie się bawiłam. Przy okazji macie coś? Czy to jest wszystko? Ryby nie są takie głupie jak my i nie wychodzą w tym upale. Tak, łowienie ryb prawdopodobnie nie było dobrym pomysłem. Jakie koktajle chcecie? Poproszę kolę. Ja też. Ach, dawno się tak nie leniłam. Proponuję włączyć muzykę i tańczyć przy basenie do nocy. Świetny pomysł, idę po więcej. Ja zaproszę chłopaków, może przyniosą coś pysznego. Koniec, będę leżała na leżaku. Dlaczego ty byłam tu pierwsza? Wyprałam go dla siebie, więc obie spadajcie. Luna, jesteś jedyną właścicielką, mogłaś umyć wszystkie. Zgadza się, wiedziałaś, że mamy imprezę. Nie jestem waszą służbą. Jeśli chcecie leżeć na leżaku, wyjmijcie go i umyjcie. Już wolę ręcznik. Ja pójdę popływać. Co jest z basenem? Czemu jest brudny? Wszelkie śmieci są wnoszone do basenu przez wiatr. Należy go cały czas czyścić. Czemu nikt go nie wyczyścił? Wyczyściłam go w zeszłym tygodniu, nie chcę ciągle sprzątać. Świetnie, ja to zrobię. Gotowe, basen jest czysty. Dzięki za czyszczenie. Ja chcę popływać na kole. Ja też. Wyczyściłam basen i zasłużyłam na to. Weź inną dmuchaną rzecz, jaki jest problem? Wszystkie są uszkodzone i szybko tracą powietrze. To pewnie dlatego, że nie posprzątałam po pływaniu. Luno, wkrótce go dostaniesz. Oddawaj. Nie, ty oddaj. Popływamy na zmianę, ale ja pierwsza. Kolejny pływak został zniszczony. To wszystko przez ciebie. Wcale nie przeze mnie, ty nie chciałaś się dzielić. Dziewczyny, przestańcie się kłócić, nie psujcie zabawy. Spoko, tak sobie popływam. Ej, możesz nie chlapać? Jak to nie chlapać? Pływam w ten sposób. Nie chcę zmoczyć głowy i zniszczyć makijażu. Kto chodzi na basen w makijażu? Ja chodzę i co ci do tego? Mam ciebie dość. Jesteś wredna! To nie impreza, to jest śmietnik. Nic nie jest gotowe, wszystkie pontony są zepsute. Po co w ogóle zaczęliśmy? Wiecie co? Idę sobie. Mnie też to nie pasuje, tylko zepsuło mi humor. To by było na tyle, jeśli chodzi o basen.
Teraz jest świetny czas na opalanie. Nie chcę się opalać, boję się oparzeń. Nie martw się, zabrałam ze sobą krem. Dzięki. Ma bardzo miły zapach. Czy ja też mogę? Mam bardzo wrażliwą skórę. Oczywiście, wzięłam krem dla wszystkich. Masz, nałożę go. Opalenizna doskonale się układa. Teraz musimy nałożyć krem po opalaniu. Wezmę troszkę, ale potem wracamy do domu, żeby się nie poparzyć. Czy jesteście pewne, że teraz jest czas na opalanie? Słońce jest najbardziej niebezpieczne. Na odwrót, będziemy miały najlepszą opaleniznę. Czytałam kiedyś, że lepiej opalać się wieczorem. Nie czytaj tylu głupich magazynów. Prawie zapomniałyśmy o kremie. Wzięłaś go? O, zapomniałam. Nie szkodzi, opalimy się normalnie, bez kremu. Mam nadzieję. Ej, nie zasłaniaj słońca. Dziewczyny, wstańcie, leżymy od 4 godzin. 4 godzin? Boli mnie twarz. Jesteśmy spieczone, chyba mamy oparzenia słoneczne. Za godzinę się zagoi. Auć, nie dotykaj mnie! Dziewczyny, szybko do domu. Leono, wzięłaś chociaż krem, musimy go nałożyć. Mam tylko krem do rąk. Tak nie można. Wiem, co nam pomoże. Mama zawsze smarowała mnie kwaśną śmietaną, gdy się poparzyłam. O nie, tylko nie kwaśna śmietana. Śmietana jest lepsza niż znoszenie oparzeń. To jest obrzydliwe. Będziemy pachnieć jak kwaśne mleko. A to przez to, że nie wzięłaś kremu. Nie zwalaj wszystkiego na mnie, sama zasnęłaś na słońcu. Mam nadzieję, że za 2 tygodnie to wszystko zejdzie. Wszyscy gotowi do drogi? Oczywiście nie mogłam się doczekać tego dnia. A więc namiot. Jest. Płyn na komary? Jest. Śpiwory? Są. Jedzenie? Jest. Wzięłam też mapę, jeśli telefon się wyczerpie, nie zgubimy się. Wzięłam czapki z daszkiem, żeby nie dostać udaru. Pora ruszać, chodźcie. Luno, świetnie ci idzie, namiot został złożony tak szybko. Tata mnie nauczył, często chodzimy na piesze wycieczki. Spójrzcie, co tu mam. O, ugotujmy je przy ognisku. A właśnie, dzwonili chłopcy, powiedzieli, że też przyjadą. Przestraszmy ich. Właśnie, zostawimy pułapkę w lesie i narysujemy symbole. Świetny pomysł, na pewno będą się bali. Więc zjedzmy pianki i bierzmy się do roboty. Gotowe na wycieczkę? Tak, wzięłam najlepszą sukienkę, buty, kosmetyczkę i tabliczkę czekolady. Kto zabiera buty na wędrówkę? O co ci chodzi? Nie byłam na kempingu. Trzeba było sprawdzić to w internecie. Ten zestaw nie jest dobry, wcale a wcale. Ja wzięłam pianki. To już coś. A śpiwór? Masz go? Śpiwór? A co to? No to mamy jeden śpiwór dla 3 osób. Spędzimy noc w lesie? A jeśli tam są dzikie zwierzęta?
Tam jest bezpiecznie, nikogo nie ma. Nie byłabym tego taka pewna. Zabrałaś mapę? Ja jej nie zabrałam i nie wiem, jak nawigować. Jak z wami wybrać się na wędrówkę, tylko się zgubimy. No to może zrobimy wycieczkę po podwórku. I co to niby za wędrówka? A co, mamy iść do lasu i się zgubić? No dobrze, zrobimy tak. Udajemy, że jesteśmy na prawdziwej wycieczce i nie wracamy do domu. Proste. Kto wie, jak rozłożyć namiot? Nie mam pojęcia. Jesteś najmądrzejsza. Wiedziałam, ale zapomniałam. Nigdy nie ustawiałam go sama, pomagał mi tata. Są instrukcje do tego namiotu. Gdzie? Chyba w domu. Biegnij i przynieś je. Nie, uzgodniłyśmy, że nie wracamy do domu. Mamy tu siedzieć pół dnia, robiąc namiot. W drodze wyjątku. Dobrze, to idę po nie. Udało się w zaledwie 2 godziny. Gratulacje. Możemy odpocząć. Zróbmy sobie przerwę. Gdzie jest woda? Alice miała się wziąć. A, zapomniałam. Serio, gdyby to była prawdziwa wędrówka, nie byłybyśmy w stanie tego znieść. Bez wody możemy udawać, że kran to jest strumień i weźmiemy z niego wodę. Znowu do domu, ale zabawnie. Co to za wędrówka, jeśli cały czas chodzimy do domu? Nie damy rady bez wody. A ja muszę do toalety. Wiecie co? Już jest po wędrówce. Mam tego dosyć. Wszystko gotowe, pozostaje tylko usmażyć. Zamarynowałam mięso. Są też kiełbaski. Co byście chciały? Zacznijmy od kiełbasek. Szybko się smażą. Ognisko gotowe? Szybko je rozpalimy. Pomogę ci. Najważniejsze jest przestrzeganie zasad bezpieczeństwa. Rozpal ogień i ja zawołam Lunę z kiełbaskami. Pięknie pachnie. Jestem taka głodna. Ketchup będzie najlepszy. Jedzenie przy ognisku zawsze jest najsmaczniejsze. Mogłabym tak codziennie. Dajcie spokój, to nie jest trudne. Zgoda, jutro zajmę się mięsem. Pora na smażenie szaszłyków. Jestem taka głodna. Co przygotowałaś? Nic. No co, wy dzisiaj znowu bez smażenia? Dobrze, mam inny pomysł. Możemy usmażyć to. Czy to nie są te parówki, które były w lodówce przez 2 miesiące? One już cuchną. To są normalne kiełbaski. Od czego zacząć? A jeśli są przeterminowane? Po usmażeniu będą równie dobre jak świeże, to pewne. I tak nie mamy nic innego. No to chodźmy rozpalić ognisko. Potrzebujemy drewna na opał, masz? <gasps> Zapomniałam. Więc co zrobimy? Musimy spalić inne rzeczy, bo pójście do lasu po gałęzie to kawał drogi. Zobaczmy, co możemy spalić. Te stare magazyny wystarczą. Jesteś pewna, to są magazyny Luny. Nie szkodzi, i tak ich nie czyta. Skoro tak, to nie mamy wyboru.
Dobra robota, co za dobre ognisko. Daj mi kiełbaski, szybko je usmażę. Tylko nie przypal. Nie ucz mnie, wiem jak smażyć kiełbaski. Dobrze, dalej. Pomóż mi nakryć do stołu i pokroić sałatkę. O, co za fajny trend. Prawie nakryłyśmy do stołu. Czy wkrótce będzie jedzenie? <gasps> Kiełbaski! To tyle z jedzenia. Mówiłam, żebyś ich nie przypaliła. Daj spokój, z keczupem będą najlepsze. Nie zjem tego, prędzej zjem patyk. A ja odpocznę. Wiesz w ogóle dokąd iść? Gotowe, dziewczyny. Babcia zaprasza nas wszystkich do wiejskiego domu. Wow, super! Co będziemy robić? Odpoczniemy. To na co czekamy? W drogę. Wakacje na wsi są super. Jestem już zmęczona tętniącym życiem miastem. Częstujcie się, świeże owoce. Zabrałam je. Wow, co za pychota! To nasze zbiory bez żadnej chemii. Też chcę mieć dom na wsi. Kopałam w ziemi przez 2 godziny na gorącym słońcu. A co myślałaś, ziemniaki same się nie wykopią. Wygląda na to, że wyrwałam wszystkie chwasty w ogrodzie. Nie wyciągnęłaś pomidorów babci? Tam były pomidory. Pójdę, może jeszcze uda się je zasadzić. Miałyśmy jeść owoce i relaksować się. Skoro chcesz owoce, możesz wziąć je sama. Fajnie, gdzie? Wspinaj się i zbieraj. Mam wspiąć się tam? Żartujesz sobie? To bardzo trudne. Skoro chcesz owoce, to idź. Też mi odpoczynek. A jak wy spędzacie lato? Napiszcie w komentarzu. Subskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić nowych odcinków.